Dzień dobry, witamy na odcinku z wyzwania.
Dzień dobry.
Radzio przyjęliśmy, ale wiecie co?
Przyjmujemy.
Od razu po premierze.
Dosłownie nie minęła godzina, my byliśmy z powrotem w domu ze zdrapkami.
Tak, polecieliśmy od razu do punktu lotto.
<laughs> Od razu.
Mężuś chciał uparciucha, ale akurat nie było.
Chciałem dwa uparciuchy, bo chciałem kopalnię rubinów i chciałem jadę do Vegas siódemeczki.
No, a ja wzięłam sobie jedenastki, bo ja się w listopadzie urodziłam.
Tak, niedługo Kini urodzinki, więc Kinia ma różne, no.
Ja nie mam takiego swojego numerka. Ja lubię trzynastki, dziewiątki, dziesiątki, siódemki. Ja wszystkie numerki lubię. <laughs> Ale wzięłam sobie jedenasteczkę.
Bo to twój miesiąc.
Mężuś oczywiście, że bonda.
Ja bądziki, więc ja bądziki zabieram, misia czyń honory.
Słuchajcie, ale
No to poczekaj, to za ile mam odcinek? 27 dych.
za 70 zł mamy.
Wow, wow.
Ale słuchajcie, zabawa polega na tym, że wybieramy sobie numerki zdrapek. A zdrapki mogą być równie dobrze za złotówkę, 2 złote, 5 złotych.
Nie ma limitów.
Nie ma w ogóle konkretnej kwoty, za ile ma być odcinek, bo wyzwanie.
Dokładnie. Polega na...
Nie, nie to chciałam powiedzieć.
A, przepraszam.
Podjęliśmy decyzję z mężem, komu damy dalej.
Tak.
Ten łańcuszek niech idzie dalej. I idzie do kochanej, wspaniałej, cudownej Lucynki K.
Lucynki K.
Lucynko, tobie dajemy.
Dalej łańcuszek przekazujemy.
Dalej przekazujemy łańcuszek, słoneczko,
Poprosimy Ciebie, żebyś nakręciła odcineczek ze swoimi ulubionymi numerkami zdrapek.
numerkami, a kwota zdrapek i to należy do ciebie i wybór tych zdrapek.
To już należy do Ciebie. Tak jest.
Więc Lucynko, my już trzymamy za ciebie kciuki, a ty trzymaj dzisiaj za mnie. Nie za Łukasza, za mnie.
<laughs>
<laughs> Dobra, ja zaczynam od swoich jedenastek. Mam krzyżóweczkę, ekstra i różowe diamentowe. Zacznę od ekstra. Miałam zacząć od różowe diamentowe, ale
No to jedziemy z ekstra. Niech będzie ekstra drapanką.
tak sobie pomyślałam sobie, że zacznę od ekstra linii mojej kochanej.
Linie przygotowane oczywiście. U Kini taki u mnie.
Tak, bo to by było długo. Klapki leżak.
Klapeczki masz.
Mam klapeczki. Klapki i leżak. Mam tu. Mam tu. I mam tu. A leżaczka nie ma. Te zdrapki takie są wszystkie, ze wszystkich punktów.
Ja już swoje odginam.
No widzę właśnie, dlatego parasol i okulary.
Bo to tak się można... Co one tak się zakręcają?
<laughs> Wiją się.
Wiją. Chyba na wygrane.
Parasol. No, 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 tak, tak, tak.
Pną się do góry.
<clears throat> Parasol.
Okularków ja chyba nie mam.
Zaraz prześledzę, bo wyginałem swoje zdrapki.
Słoneczko i biedroneczka. Słoneczko.
No gdzie te symbole, kotku?
Ja nie mam.
Ojoj, ojojoj.
Kwiatki mam.
Mhm, kwiatki podobne do słonka.
Piłka, dzwonek. No to lecimy. Dzwoneczek jest. Zobacz, jak kwiatki tu.
Pięknie się odsłania zdrapunia.
<clears throat> Piłeczka też jest. No to dobrze. Piłka i dzwoneczek. Piłka.
Super. I dzwonuś.
Dzwonuś.
Okej. No jeszcze masz 5 symboli.
No dobra. Serduszko rolki.
Były chyba te symbole, były.
Serduszko już tutaj mam.
No superancko.
Tu. Roleczki. Serduszko. Rolki. Co my tu mamy? Lody, arbuzik.
O, arbuziki były.
Lody i arbuzik. Arbuzik i o, lody też są.
Mhm.
Lody. Arbuz. O, lody.
I na dole. No kochani, niech coś tu wpadnie u miśki.
No, ostatni. Popcorn.
Był chyba.
No był, ale czy dali nie? Tu jest.
Jeden.
I nie ma.
I więcej nie widać tych popcorników.
I ja mam pustą zdrapkę 11.
No kontrolne może.
Ale zabawa fajna.
Lep.
ELP.
Lep.
Lep. No to co? To moja siódemeczka różowa diamentowa.
No to zapraszamy tą twoją siódemunię. Oj, one dla ciebie szczęśliwe.
Oby. Mamy 4, 8, 5, 6, 9, 3, 6, 9, 3, 5, 2, 6, 5, 4.
Pokażcie siódemeczki się, pokażcie dla kiniusi.
Już myślałam, bo daszek zobaczyłam.
<laughs>
I dwa ostatnie.
Ocie.
Ocie!
No blisko.
Ocie! Blisko! Mężuś, jak wydrapiesz jakieś nagrody, jakie...
No już Miśka o moich myśli, a jeszcze swoich nie zdrapała. Zobaczcie, zobaczcie jaka cwaniara.
<laughs> To mi da, kupisz mi do kawusi.
<laughs> Tak, kawusi.
<laughs> No to co? O, szansa mam w 11 w krzyżówce.
Tak.
P i K brakuje w opiece, w bonusiku.
W bonusiku.
Tu w niebieskiej nie mam.
Nic. Jeden wyrazik, jedno słowo.
1 i tu 1.
No dobra. Wszystko przed nami, kochani.
No tak.
M, V.
Okej.
M i V. V mam.
Proszę, proszę.
Mam M i mam pierwszy.
Pierwszy. I tu więcej nie widać M.
I tu wszystko. Tu mutacja.
Mali.
Tu.
BMW.
I wszystko.
Dobrze, nic nie doszło nowego.
M.
A co tu przy mnożniku się zadzieje? Ojej, a tylko jedno M?
Ale będę miała P i K i zobaczysz. A mam J, G.
J, G.
<laughs> J.
Co teraz?
Mam tu drugi.
Drugi. Super.
G.
Na dole J. I to by było wszystko.
Wszystko?
No, no, no.
Dobra.
W tym bonusie nic.
J, G. Koniec.
Mhm. Potwierdzam.
G.
G. A J.
Nie ma.
Na dole zabrakło.
No tak, dobra.
No to co? Chcemy P, K.
Mamy P. F.
F, ale prawie.
Ale prawie.
P, F. Sprawdźmy. Ile tych P, ile tego F.
I tu w opiece mamy P, ale nie mamy K.
No na dwóch skończymy chyba, misiaki.
P i F.
Mhm.
Tu mamy drugi.
Stopa, ale T nie było.
H nie było.
Czyli tutaj 2.
Alfa, ale nie było L.
P. No poblokowanych tych słów, no
C nie było? Było.
było C.
No to mamy tutaj wyraz drugi.
O proszę. O proszę.
T, B, L, H, W.
T, B, L, H, W nie ma.
Nie ma.
Kochanie.
Kochani, to moje jedenasteczki dzisiaj nie dały mi nic, ale mężuś coś wydrapie i kupi żonusi. 10 zł było. Więc co? Sprawdzamy kontrolne. C, J różne.
C, J, kochani.
Ale to nic, Lucynko, ja za ciebie trzymam kciuki.
Już za mnie nie trzyma. <laughs> No dobra, to jedziemy teraz z bądzikami. Trzy zdrapunie. Jedna taka grubsza, bo wziąłem. Kochani, nie było kopalni i jadę do Vegas, więc wjadą tutaj trzy bądziki.
Kopalni jadę. Były, ale z innymi numerkami.
7, 7 i 7. No i sprawdzimy, tak jak Miśka. A nie, już Miśka zabrała mi dwie, więc
No, przygotowałeś już tam krzyżówkę.
zostaje mi do wyboru krzyżówka.
Ale jego krzyżówka pięknie wygląda, słuchajcie.
No, bo pewniaka nie ma. 2. Praktycznie jamnik się tu ułożył. Jedno i jedno.
I jedno.
No to kochani, no K nam uratuje tutaj bonus, a zobaczymy jak ze słowami.
Chcesz mój? Mój lepszy jest.
VB.
Masz.
Nie, no spokojnie, poczekamy, poczekamy.
Mówię ci.
No i zabrała, no.
Mówię ci, dobra. No, drap, no, już. Dla żonusi.
<laughs> Dla żonusi do kawusi. B. B, B, B. No to było mało.
Fajnie, że nowy łańcuszek idzie, co?
Mało. Fajnie, fajnie, fajnie. Będzie zabawa, będziemy się bawili, będziemy patrzyli, jak inni drapią, z jakimi wynikami. Fajnie. B.
Wszystko.
Po jednym, zobaczcie.
Widzisz?
A co tutaj? Batory ma B. 3 razy B. <laughs> Jak kontrolne.
<laughs> 10 zł.
Jak kontrolne. No to dobra. To wjeżdżamy CW.
CW.
CW. No i tak, tu mamy C. Tu mamy C. A racica podwójne C. Zobaczcie, W ani jednego.
Nie ma.
Jamnik nam nie pomoże. CW. To jest S. Tu mam C. C.
Wszystko.
Dobrze, dobrze. No i sprawdzamy. Car. Tutaj Han. Mamy W. Kolejne drugie W. I wszystko.
I wszystko. Nie. C jeszcze.
A, duch, duszek, no tak. Duszek ma też H. Dobra. No to misiaki, czy będzie TK do bonusu? Będzie P.
P, D.
PD. Okej. D.
I P na dole. I kończysz z dwoma.
I tak się ładnie zapowiadała.
Tak pięknie się zapowiadało.
Ajajaj, taka ładna była.
P, D.
PD. D.
E niezdrapane. I masz wyraz. Indie.
Ocie pierun. PD. Okej. Ale zostajemy na tych dwóch.
Tak. Chyba.
Chyba. DP.
No to zaszalałem. Fiu, fiu, fiu. O proszę, też u mnie razy dwa. U ciebie była dyszka, u mnie? No proszę. 5 dyszek. No bądziku.
UJ.
Niestety, ale 3 różne. Proszę kochanie, co mi teraz zaproponujesz? Mega czy ekstra? Ekstra wjeżdżają. Ekstra wjeżdżają, na razie bez linii, więc wszystko przed nami. I lecimy. Z której strony miśka będzie? Z tej?
Mhm.
Z tej. Wiatraczek i lody.
I lody.
No i tak, lody już. Lody już. Oj, kolejne lody bym pominął. Lody, lody i wiatraczek. Mamy wiatraczek, fajnie. Są lody. Ojej, a tu już tylko motylek. Tylko motylek brakuje.
No tego motylka to jakbyś miał, to byś miał już linii 3 chyba.
Słoń, monetka. To jedziemy. Słonik już jest. Monetka na czerwonym.
Mhm.
Kolejny słonik się pokazał. Jest następny, a na dole i słonik, i monetka nawet. Proszę. No to lecimy w poszukiwaniu tego motylka, misia mówisz.
Mhm.
A póki co gwiazdka i łódeczka. Gwiazdki i łódeczki będziemy szukali. No i już pierwsza się pokazuje łódź. Jest druga, jest gwiazdka. Ok. Tu pięknie. Tu mamy dublecik ustrzelony. No i gwiazdeczka.
Pięknie.
No to kochani, odkrywamy dalej karty. Korona i roleczki. I tak, rolki trafione. Rolki trafione. Koronę chyba widziałem.
Też jest.
Fajnie. Tu mamy rolki. No na razie póki co.
Wróć.
O cię pierun, ja już tam poleciałem. <clears throat> Aż mnie przytkało. I teraz wszystko. No miśka.
No trzymam kciuki.
Leżak cytrynka.
No cytrynka była.
Leżaczek. Zobaczymy. Jest kolejna cytrynka. No, bez leżaczka dzisiaj.
Nie ma leżaka.
W tej zdrapce bez...
3 symbole ci zostały.
Tak. Popcorn.
I biedronka.
Popcorn Radziksona i Biedronka. Okej. Jest popcornik.
Mamy biedroneczkę. Tu jaki wysyp biedronek.
Mhm.
Kochani, ostatni symbol.
No.
Tu jaka szachownica się potworzyła.
Mhm.
Piłka. Co ta piłka tutaj wniesie do gry? Czy coś tu wniesie? No, symbole są. A czy jakaś linia się ukaże? Może coś pominęliśmy po drodze, niuniu.
Nie wiem.
To sprawdzimy po kontrolnych, kochani, bo linii póki co nie widać, a kontrolne ELC.
Zaraz kontrolny. Różne.
O ja cię.
No to jedyna nadzieja z mega
Wiecie co? Mega linia.
musi dać popis.
Po prostu musi dać creme de la creme. No to sprawdzamy. Co będzie u nas, kochani? Zegar, słoneczko. Zegar i słoneczko. Jest zegarek. Jest zegarek, jest kolejny. Zegar, zegar jest w żółtym. I to wszystko. Słonko do nas nie zajrzało, bo już po nocy kręcimy.
Mhm.
<laughs> Kłódka, rowerek. Kłódka i rowerek. No, Radek wspominał, że daleko nie zajechał. Zobaczymy, jak ja zajadę daleko. <laughs> Kłódka i rowerek. O, o.
O, o.
<laughs> Radek. Kłódka, rower zamknięty na kłódkę. Nie ma rowerka.
Tak jest. Nie ma.
No to co dalej? Flaming i monetka. Flaming i monetka. Jest na zielonym. Monetki na niebieskim. Będzie w żółtym. No zobacz, Henio nie doleciał do nas. Ja cię nie wierzę. <laughs> List, liść i łódź.
I łódź.
No proszę, tu mamy listek na górze już. Jest łódeczka. Fajnie. Jak się drapie, to jest elegancko. Oj, listki się ładnie tu popisują. Kolejny. Łódź, łódź, liść, liść i łódź. I to, kochani, wszystko. Dobra. Co dalej? Arbuzik i autko. Arbuz, arbuz, autko.
Nie kojarzę. O, już coś widzę.
Autko.
Jest autko.
I arbuzik.
Jest arbuzik. Zobaczcie, po jednym. A zostały mi 4 symbole. Kości i cytryna. Kości zostały tu rzucone. No to drapiemy. Cytrynka jest. Tu ładnie. Kolejna cytryna. O! Kinia to mnie bacznie pilnuje. No i kochani, ostatnie dwa symbole.
No.
Diament i naszyjnik.
Naszyjnika to ja nie widziałam.
Diamenciki były, ale zobaczymy. Diamenciki tu na żółtym. Fioletowy. Ale zobaczcie, jakie poblokowane. Tu. Tak, chcieliśmy pięknie.
Tak pięknie chcieli. O, jakby tu był dolarek, to bym cię wycałowała całego dzisiaj.
Ale co, rzucisz się na mnie teraz podczas kręcenia?
Nie.
Aha.
<laughs>
Dlatego mamy portfel, bo jakbyś się rzuciła, to od razu by tu było wow. <laughs> Kochani, u nas zobaczcie, 0, 0, 0.
Zero! Ale kontrolne jeszcze sprawdź.
U nas się zdrapki nie chciały popisać.
Ale to nic.
Nasze numerki szczęśliwe.
Słoneczka, my trzymamy kciuki teraz za Lucynkę.
Tak, za wasze zdrapunie.
Nie, musimy zmienić te numerki jakieś.
Nie, to te numerki są dobre, tylko nie z tych paczek, z których wybraliśmy. <laughs> Kochani, nasze numerki dzisiaj dały całe okrągłe 0, ale tak czasem bywa.
No nie, no tak, no tak.
Głowa do góry, sprawdzimy jak dalej będą się spisywały wasze numerki. Już jesteśmy ciekawi, co Lucynka wydrapie. No i pozdrawiamy. Pozdrawiamy wszystkich, którzy będą brali udział w tym pięknym oto łańcuszku zdrapeczek i takiej zabawy oto.
Łańcuszku. Integracji.
O!
Integracji wspólnej kanałów zdrapkowych, tak.
O proszę, pięknie powiedziane. Kochani, buziaczki, buziaczki, pozdrawiamy cieplutko, pa pa!
Buziaki słoneczka. Pa!